Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Katarzyna Sikora, jestem mediatorem. Jeśli chcecie poznać techniki dobrej mediacji, mieć wpływ na swoje życie i podejmowane decyzje, nauczyć się mówić w taki sposób, aby Was słyszano i tak po ludzku dogadywać się z drugim człowiekiem, to ten podcast jest właśnie dla Was. Serdecznie zapraszam Was do mojej sztuki mediacji.
Skąd wziął się pomysł na podcast i o czym dowiecie się z dzisiejszego odcinka? Proste. Wielu ludzi, wielu moich znajomych zadawało mi pytanie, czym ty się w ogóle zajmujesz? Co to jest ta mediacja? Czemu to służy? Gdzie to stosujesz? Jak wygląda twoja praca? No i stąd pomysł. Serię odcinków, serię podcastów o mediacji, które być może zainspirują, być może pomogą Wam w takim codziennym życiu. Bo mediacja kojarzy nam się z sądami. Rzeczywiście, wiele spraw, które trafiają do mediacji, wychodzą z sądu, są skierowane z sądu. Ale nie jest to do końca moim celem, aby kojarzyć w tych podcastach mediację z sądem, ponieważ mediację stosujemy na co dzień w naszym życiu, w rozmowach z bliskimi, w pracy, w konfliktach, które dotyczą naszej rodziny. No ale zanim wytłumaczę Wam, czym jest ta mediacja, jak ją stosować, pomyślałam sobie, że powiem Wam bliżej o sobie, skąd pomysł i co się wydarzyło w moim życiu takiego, że doprowadziło mnie do dzisiejszego momentu. Przez wiele lat byłam nauczycielem. Miałam świetną pracę, świetne relacje z dzieciakami, z nauczycielami, innymi, z rodzicami. Byłam chwalona za swoją pracę i wszystko było w porządku. No ale nastąpiły pewnego rodzaju okoliczności, które zmusiły mnie do porzucenia tej pracy i znalezienia swojej nowej drogi. Kiedy urodziłam trzecią córkę, trzecie dziecko w sumie, bo mam syna i dwie córki, żeby przełamać taką rutynę, żeby znaleźć sobie jakieś zajęcie, będąc na urlopie wychowawczym, zainteresowałam się crossfitem. Zaczęłam ćwiczyć razem z moim mężem, jeździliśmy razem na treningi i mimo <laughs> końcowego efektu bardzo miło wspominam ten czas.
W międzyczasie tak zauważyłam, że coś mnie tam boli, łamie mnie coś w krzyżu, jak to się tak potocznie mówi. No i pomyślałam sobie, że no okej, no a to pranie, a to sprzątanie, a to dźwiganie dzieci. Normalne, przejdzie. No ale pewnego dnia, kiedy byłam sama z dzieciakami w domu, nagle straciłam czucie w nogach. Upadłam. Potworny ból. Ból, którego nie da się zapomnieć, który spowodował, wywołał też strach moich dzieci, które widziały, że ja leżę na podłodze i krzyczę, i mój, bo nie wiedziałam, co się dzieje. Potem był szpital, była diagnoza. Okazało się, że mam kilka przepuklin, które gdzieś tam uciskają na nerwy i powodują ten niedowład. No i co dalej? No, odpoczęłam, pobrałam jakieś tam leki przeciwbólowe, dostałam wskazówki od lekarza, życie toczyło się dalej. Potem było drugie takie zdarzenie, no i było trzecie, takie najgorsze, kiedy to ten niedowład zapanował tak nad moim ciałem, że ja nie byłam w stanie ani siedzieć, ani chodzić, ani leżeć. Każdy ruch, każde drgnięcie ciała powodowało ogromny ból, z którym nie mogłam sobie poradzić, który widziały moje dzieci i którego nie mogłam w żaden sposób zniwelować poprzez leki. Leki dostawałam coraz silniejsze. To były leki, które bardzo odbijały się na mojej koncentracji, równowadze, na sposobie mówienia. Nie byłam w stanie powiedzieć całego zdania, sensownego zdania. Jak ktoś ze mną rozmawiał, mógł odnieść wrażenie, że ja jestem po prostu pod wpływem alkoholu. Był stan, który nie nadawał się do rehabilitacji. Lekarz powiedział, że ten stan, to mój ten kręgosłup już mu nic nie pomoże, tylko operacja. Absolutnie powiedziałam nie. Żaden wózek, żadna operacja, coś innego. Szukałam razem z mężem czegoś innego, co spowoduje, że ja wrócę do jakiejś tam sprawności, a wizja wózka i wizja operacji kompletnie nie mieściła mi się w głowie. W tym czasie doznałam od mojego męża niesamowitej pomocy i takiego wsparcia, bo zobaczyłam, że druga osoba jest w stanie się poświęcić całkowicie bezinteresownie, porzucić swoje plany, swoje marzenia i swoje pasje i oddać się całkowicie drugiemu człowiekowi. Mój mąż był ze mną cały czas. On wzywał pogotowie, on próbował ulżyć mi w cierpieniu, on przejął na siebie wszystkie domowe obowiązki.
To było coś niesamowitego, bo dopiero w takich sytuacjach my jesteśmy w stanie dostrzec, jak bardzo nas ktoś kocha i jak bardzo jest w stanie oddać siebie drugiej osobie. Kiedy podjęliśmy z mężem decyzję, oczywiście szukaliśmy, dopytywaliśmy i czytaliśmy, tak, co możemy zrobić, podjęliśmy decyzję, że spróbujemy. No i rzeczywiście, kiedy leki odstawiłam, zaczęłam powoli, ten ból jakoś tam minął, zaczęłam powoli coś robić. Jakieś drobne ćwiczenia, które gdzieś tam podpatrzyłam na rehabilitacji. Powoli wstawałam, powoli wzmagałam swoją aktywność fizyczną. Zaczęłam chodzić. Całkowicie przeanalizowałam to, co robię i co wpływało na to, że mój kręgosłup tego nie udźwignął. Wiele rzeczy przewartościowałam, wiele rzeczy zmieniłam i tak od jednego kroku <laughs> no zaczęły się treningi, zaczęła się taka walka z własnym ciałem. No i dzisiaj udało się, bo ja normalnie chodzę, jestem sprawną osobą. Co jeszcze? Ćwiczę, biegam. Nie biegam długich dystansów, nie pokonuję wielu kilometrów, ale biegam w miarę regularnie i doszłam do takiego momentu, że jeżeli przestaję ćwiczyć, że zrobię sobie na przykład, nie wiem, tydzień wolnego, to ja już mam problem z wstaniem z łóżka. Codziennie słyszę od mojego męża, to kiedy idziesz na trening, to ja się zajmę dziećmi, ja z nimi odrobię lekcję, a ty idź na trening. I to jest takie fajne, że ta świadomość, że on jest i że on mi pomaga, jakoś mnie mobilizuje do tej walki o każdy dzień. Kiedy po drodze pojawiły się jeszcze, bo to nie tylko kręgosłup, ale pojawiły się jeszcze inne moje choroby. Matko Boska, teraz się czuję, jakbym była staruszką, która się tutaj zwierza. <laughs> Pojawiła się niedokrwistość, pojawiła się ogromna anemia, potrzebna była transfuzja krwi. Po raz kolejny mój mąż stanął obok mnie. No i te wszystkie wydarzenia zdrowotne, ta praca w domu z dziećmi moimi, praca w szkole, no nie mogłam tego pogodzić. Tego było za dużo. Mój mąż bardzo dużo wyjeżdża. Bardzo często jest w delegacjach Bardzo często też wyjeżdża na zawody, bo biega. I ja zostawałam sama z dziećmi. Wszelkiego rodzaju obowiązki domowe i zawodowe były na mojej głowie. Nie miałam żadnej pomocy i wiedziałam, że muszę liczyć tylko na siebie. Nie dało się tego pogodzić z pracą. Musiałam zrezygnować. Zrezygnowałam z pracy w szkole. Nie była to łatwa decyzja. Absolutnie. To nie przyszło tak, mimo że podjęłam ją z dnia na dzień i też trochę pod wpływem lekarzy, którzy mi powiedzieli, że muszę zwolnić. Podjęłam ją i zostałam w domu. I to był taki okres mojego życia, kiedy poświęciłam się całkowicie dzieciom, skupiłam się na ich wychowaniu, na tym, żeby zapewnić im bezpieczny, pełen miłości dom. Wspierałam je w edukacji, organizowałam im czas wolny i tak minął miesiąc za miesiącem, przerodziło się to w 3 lata. No i po tych 3 latach stwierdziłam, że już dosyć, że czegoś mi brakuje, że zauważyłam, że staję się osobą, która narzeka, która jest nieszczęśliwa, która ciągle szuka dziury w całym i nie może sobie poradzić z własnymi emocjami. Tak pomyślałam, że skoro już tyle zrobiłam dla dzieci, to jest teraz mój czas. Moja koleżanka, może nie koleżanka, przyjaciółka moja, Ania, popchnęła mnie do nowych działań. Pewnego razu wybrałyśmy się razem do Gdańska i pamiętam, jakby to było wczoraj, że siedziałyśmy w kawiarni nad kawą i tak rozmawiałyśmy o swoim takim codziennym życiu. Takie babskie plotki. I Ania mi podsunęła pomysł, że powinnam zająć się mediacjami. Nie chciałam wracać do szkoły, nie chciałam wracać nigdzie na etat, na tak od 8 do 15, 16 i myślałam o jakimś wolnym zawodzie. Ania mi powiedziała o mediacjach, że to jest coś dla mnie, że być może się tu sprawdzę, że będę w tym dobra. No i tak spróbowałam. Powiedziałam, czemu nie? No, zapisałam się na te studia podyplomowe, pojechałam na pierwsze zajęcia, drugie, trzecie i potem, kurczę, no to jest coś niesamowitego, to jest coś dla mnie. I dzięki Ani wkroczyłam na tą ścieżkę mediacji, którą kroczę do dzisiaj i z perspektywy czasu powiem, że to była bardzo dobra decyzja i jestem jej bardzo wdzięczna, że to ona mnie popchnęła, bo czasami potrzebujemy takiego człowieka, który gdzieś tam nas popchnie i wypchnie z tej strefy komfortu albo naprowadzi nas na jakiś tor. Ja wykorzystałam tą szansę, skończyłam studia. Odbyłam staż, podczas którego nauczyłam się, jak rozmawiać z ludźmi, jak mediować i sprawia mi to ogromną przyjemność. Traktuję to dzisiaj jako moją pasję, moją drogę, ale także misję.
W międzyczasie mój mąż, i to, słuchajcie, jest coś niesamowitego, podsunął mi podcast. Podcast, który nazywa się Lepiej Teraz, prowadzi go Radek Budnicki. Powiedział, posłuchaj, to jest coś dla ciebie. Przesłuchałam jeden odcinek, przesłuchałam drugi i mówię, Boże, jakiś facet gada i gada o jakimś stoicyzmie, o jakiejś dziwnej filozofii i dziwnych wartościach, który kolejny facet, który będzie chciał mi sprzedać swoje jakieś tam życiowe mądrości. Mówię, nie, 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 nie. Ja wiem swoje najlepiej i ja będę robić tak, jak mi się podoba. No ale zaczęłam słuchać jakby więcej. I słuchałam tych podcastów no, w każdej wolnej chwili. W wolnej chwili to znaczy, kiedy gotowałam obiad, kiedy szłam z psem na spacer, kiedy wykonywałam takie proste czynności. I nagle głos Radka był takim głosem, który stał się niezbędny w mojej codzienności. I pozwoliło mi to troszkę przewartościować moje priorytety i poukładać w głowie. No bo nagle stwierdziłam, że kurczę, on ma rację. On mówi o mnie. On daje mi takie rady, mówi takie zdania, które stawiają mnie do pionu, które każą mi zajrzeć w głąb siebie i postawić sobie jakieś nowe cele, nowe zadania, które całkowicie przewartościowały, już dzisiaj to wiem, mój sposób myślenia. I uświadomiłam sobie, że ja mam wartość, którą mogę komuś oddać, że teraz jest mój czas na to, żebym ja pokazała ludziom, że mediacja jest czymś tak niesamowitym i czymś tak wspaniałym, co warto stosować, bo ja to wiem, że ułatwi nam życie i spowoduje, że nasze relacje ze wszystkimi ludźmi będą lepsze. Dzięki Radkowi pomyślałam sobie, że teraz jest taki moment, że ja muszę działać, że teraz mam działać. Nie za miesiąc, nie za dwa, tylko